Rok będzie, myślę, dla nas takim rokiem, gdzie będziemy też inwestować. Może nie tak dużo jak w poprzednim roku na drogach, bo przypominam dwadzieścia dwa kilometry asfaltu, trzy i pół tysiąca metrów chodnika, dwie zatoczki, ale znalazły się pieniądze na, również na drogi. Kilka tych dróg będzie modernizowanych, jeszcze tego planu żeśmy nie przyjęli, ale myślę, że spore pieniądze przeznaczymy. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię, najważniejsza kwestia to jest zakup gruntów pod strefę gospodarczą, bo tak się składa, że te problemy, które są do rozwiązania w powiecie, no, spadają też i na barki powiatu i my się od tego nie odżegnujemy, dlatego Rada Powiatu przeznaczyła niebagatelną kwotę miliona trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych z własnych dochodów, żeby się dokupić gruntów leżących przy trasie numer dziesięć. Nie ukrywam, że też dzisiaj jestem po rozmowie z panem prezydentem Włocławka.
Koniec blokadę Wilkowyjce. Trwała kolei linowej prowadzącej na szczyt Skrzyczne Olsztynu.
Może jakąś spółkę razem, jak gdyby tutaj w tej materii, bo Włocławek też się para i, i okolice z bezrobociem.
To dziś dłuższy przejazd autostradą na Wiadomości Express. Koniec blokady organizacji Centrowej Blokady na trzy godziny zajęła dwadzieścia pociągów.
My również mamy spore bezrobocie, może wspólnymi siłami dałoby się tutaj coś zrealizować dla dobra mieszkańców i bezrobotnych.
Sprawę podpisali blokada drogę kierowana autostradą będzie ignorować koleje na Śląsk. Początek programu już teraz, a Krakowie relacje pełną wiadomości z Robowiecką.
Dlatego jeżeli dokupimy się tych gruntów, mamy jeszcze cztery hektary naprzeciwko szpitala, więc myślę, że to byłby taki pokaźny wkład powiatu w rozwój tego regionu.
Przyjmie numer następny Agnieszka Morawska. Awaria kolei szybkiej prowadzącej na szczyt Skrzyczne koło Krakowa. Pełną wiadomość zakończył Bartłomiej Najprawdopodobniej zginął Blokada drogi elektrycznej jest to prawdopodobnie awarii awarii
Również mamy halę sportową, która w tej chwili już jest pod dachem, jest, są zamontowane okna. No niebagatelny wydatek, bo dwa miliony sto tysięcy złotych zapłacimy za tą halę.
ewakuują Przyczyny awarii ustalą operatorzy kolejki.
Z własnych dochodów wszystko żeśmy zaplanowali i planujemy oddanie tej hali w tym roku, natomiast rozliczenie do przyszłego roku, do stycznia.
Nie wiadomo jeszcze, czy uda się śrubokrętem pociąg. Dziś do życzenia autostradą A dwa dwudziestu dwadzieścia pięćdziesiąt na Wczoraj trzy tygodnie.
W tym momencie i w tym czasie już mamy taką wiedzę, że pozyskaliśmy dodatkowe środki z Urzędu Marszałkowskiego, prawie milion trzysta tysięcy.
Kierowcy protestują, bo szybkie przejazdy są najdroższe od
Do tego dokładamy przede wszystkim sprawę szpitala. Czujemy tę odpowiedzialność. Nie ukrywam, że spółka dobrze zamknęła rok dwa tysiące czternasty. Doposażyliśmy, remontujemy, ale jeszcze za mało. Musimy wpompować co najmniej około piętnaście szesnaście milionów złotych w szpital w Lipno, ale tutaj czekam na pewne rozwiązania, kiedy już zapadną decyzje, napiszemy wspólną strategię z wójtami, burmistrzami, to po prostu na pewno będą, będziemy też myśleć o tym, żeby doposażyć, bo tak się składa, że my leczymy dziesięć tysięcy ludzi rocznie, tak, mamy sporo oddziałów, e, i chirurgię, neurologię, wewnętrzne, e, no, dziecięcy, z którym się też trochę borykamy z trudnościami, mówimy o tym, ale myślę, że to rozwiążemy, że po prostu powinno się zmienić jeszcze wewnątrz i na zewnątrz, bo warunki leczenia dla mieszkańców muszą być jak najlepsze.
Koszty eksploatacji i rozbudowy.
Mamy podpisany kontrakt i to będzie nasz taki, ten rok, przyszłe lata będzie tutaj nakierowany na to, żeby w szpitalu działo się dużo. Do tego, tak jak powiedziałem, dołożymy drogi. Wyznaczamy cztery elementy. Strategia, myślę, powiatu, oczywiście wójtowie, burmistrzowie będą swoje problemy jak gdyby, ale one muszą być z nami spójne z powiat i Urząd Marszałkowski, czyli województwo. Czyli ta strefa gospodarcza, czyli rozwój, szpital, drogi, dokończenie inwestycji, prawda? I nie ukrywam, marzy mi się ciągle i podkreślam to, że chciałbym i w rozmowach na pewno z marszałkiem Całabeckim będę stawiał e, na szali jednak doprowadzenie gazu ziemnego do miasta Lipna lub jego rozgałęzienie. Wiem, że dokumentacja jest przez firmę robiona. No musimy sobie wyjaśnić tutaj te kwestie miasto, powiat, gmina Lipno, bo uważam, że to napędziłoby też rozwój, przede wszystkim lokowanie firm. Tutaj nie ukrywam, że wspomaga, duże mam wspomożenie od premiera Piechocińskiego. Jestem już po rozmowie, byłem dziewiątego grudnia, prawie około półtora godziny mi poświęcił, rozmawiam o tych sprawach. Wiem, że też wybiera się do nas do Lipna czternastego lutego, jeżeli nic się nie wydarzy, na spotkanie noworoczne, więc staramy się włączyć też ministrów i wszelkich decydentów do tego działania. Nie ukrywam też, że jestem bardzo zadowolony, bo, bo wprowadziliśmy z powiatu radnego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, jest nim Piotr Pręgowski, czego myślę wszyscy mu tu gratulujemy. No, musi się przeobrazić, bo zajmował się aktorstwem i zajmuje się, tak? Ale myślę, że to jest człowiek otwarty bardzo na te sprawy. Powiem tak, mam już pewne przykłady, jak zaciekle i jak konsekwentnie stara się o to, żeby, żeby po prostu ten region Włocławka, Lipna, Brześcia po prostu się rozwijał i będzie dobrym reprezentantem, jeżeli chodzi o jego wybór. Niektórzy, mam też takie głosy, może pojedyncze, że to jest nietrafione. Ja się z tym nie zgadzam. Znam tego człowieka. Ja myślę, że mógłbym powiedzieć, że wielu pełniło no, jak gdyby godność radnego sejmiku, ale do końca się nie wywiązało. Dużo gadać, każdy potrafi, czyny pokażą swoje.
I tu jeszcze mamy również, tak to się złożyło, że mamy reprezentanta w zarządzie województwa kujawsko-pomorskiego. Wybrany została pani, wybrana została pani Aneta Jędrzejewska jako wicemarszałek zarządu, więc myślę, że ten region, wiem, jest radny sejmiku z Włocławka, pan Kopyś, tak, jest pani Jędrzejewska, jest pan, pan Pręgowski, jest pan Stanisław Pawlak. Myślę, że to powinni oni tworzyć taki zespół ludzi, że dobro społeczne nasze tu regionu byłoby najważniejsze. I myślę, że z tego będą jak gdyby dobre owoce. No cóż, zaczynamy ten rok. Tak jak powiedziałem, budżet został przyjęty jednogłośnie. Wybory mamy po wyborach. Czas zająć się solidną, dobrą robotą na rzecz tutaj nie tylko powiatu, bo ja jestem również wiceprezesem partii wojewódzkim, więc nie patrzę tylko na region poprzez pryzmat starostowania, ale patrzę poprzez pryzmat większego, czyli tej aglomeracji naszej, byłego starego województwa włocławskiego, bo o to chodzi, żebyśmy my tu w regionie no, przyspieszyli, żeby te pieniądze kierowane na nas z Urzędu Marszałkowskiego, tak, tej, w tej nowej perspektywie były jak najlepsze i jak największe. Przede wszystkim jak największe. I myślę, że tutaj wielkie dzieło wójtów, burmistrzów, moje, starostów, żebyśmy wspólnie no, sprzeczali się na argumenty merytorycznie, politykę troszeczkę odłóżmy na bok. Po wyborach przyjdą oczywiście wybory parlamentarne, one się będą przekładały również na, na partie polityczne, ale myślę, że najważniejsze to jest rozwój Lipna, Włocławka, Brześcia, Lubrańca, Aleksandrowa, wszystkich ościennych miasteczek, tak? Żebyśmy byli po prostu doceniani. Ten czas był na Toruń, Bydgoszcz, z szacunkiem, ale przypominam wszystkim decydentom, radnym sejmiku i włodarzom, politykom, że taki region byłego województwa, byłego podkreślam, włocławskiego, że jesteśmy też w Kujawsko-Pomorskim. Kujawsko-Pomorskie jak jedna wielka rodzina. Musi się równo, równomiernie i dobrze rozwijać każdy region, każda wieś, każde miasteczko i Włocławek, tak? Jako te miasto, które delikatnie mówiąc przewodniczyło przez wiele lat no, województwu. I od tego na pewno odstępstwa nie będzie. Tam, gdzie będę mógł rozmawiać na ten temat, proponować, to na pewno będę o tym mówił, a i niekiedy walczył, jak to mówią, nie tylko na słowa, ale i na argumenty.
My przyjęliśmy wiele lat temu taki harmonogram imprez kulturalnych, bo ta ciężka niekiedy praca naszych mieszkańców i, no i mieszkańców okolic, bo w naszych imprezach nie uczestniczą tylko mieszkańcy powiatu lipnowskiego, ale i, i, i z całej Polski. Rozpoczynamy spotkaniem noworocznym czternastego lutego, na który to zaprosiliśmy różnych przedstawicieli, łącznie z panem wicepremierem Piechocińskim. Dzisiaj otrzymałem i tam leży właśnie u mnie na, na biurku w starostwie dokument potwierdzający udział Jego Ekscelencji, z czego jestem bardzo zadowolony, że będzie razem z nami, że nam pobłogosławi duchowo, tak, na ten rok dwa tysiące piętnasty, bo wyznaję zasadę taką jak moi rodzice i dziadkowie, że bez Boga ani do proga. Więc, więc uważam, że ta integracja społeczna nas wszystkich, sołtysów, radnych, kół gospodyń, wójtów, burmistrzów, no po prostu nakręca nas na dobrą, dobrą pracę. Potem mamy oczywiście i sołtysiadę, mamy festiwal piosenki ranczerskiej. Pan premier objął ten festiwal swoim patronatem. Jesteśmy już po rozmowach z Telewizją Polską. Z tego, co mogę przekazać, będzie kontynuacja tak zwanego objęcia patronatem korporacyjnym, czyli iluś tak programów telewizyjnych. W tej chwili rozmawiamy już o tym, jak ten festiwal ma się dalej toczyć. Podpisane zostały umowy z dwoma zespołami. Na razie nie będę zdradzał, ale myślę, że to będzie dobra zabawa promująca cały region. Przypominam też również, że na tym festiwalu pojawiają się ludzie z całej Polski, tak? Na poprzednim, nie chciałbym tutaj przekłamywać, ale to jest obraz telewizyjny czy też innych mediów, no było ponad dwadzieścia tysięcy ludzi, więc ten festiwal wgryzł się w nasze środowisko. Kikuł, dwudziestego chyba, jeżeli się nie mylę, szóstego czerwca, będzie się działo, będzie wesoło. A natomiast mamy jeszcze potem dożynki powiatowo-gminne, jeszcze nie ma decyzji, gdzie one się odbędą. Mam piętnastego tego miesiąca stycznia spotkanie również z wójtami, chcę porozmawiać z nimi właśnie o tych sprawach, ale również też sprawa o sprawie bezrobocia na terenie. Nie ukrywam, że w przeciągu miesięcy około tysiąca trzystu osób ubyło z naszych list. Nie jesteśmy na ostatnim miejscu, jesteśmy Na trzecim miejscu od końca na stan października. Zdobyliśmy już spore pieniądze na działalność tą dla bezrobotnych, ruszamy z pierwszymi stażami, więc nie tylko imprezy, kultura, bo faktycznie budujemy i hale, modernizujemy stadiony, budujemy drogi, rozwijamy szpital i inne. To zajmujemy się tymi sprawami, które są ważne, ale też nie zapominamy, że normalnemu mieszkańcowi należy się też coś od życia, czyli tej kultury. Czy to jest kultura masowa, czy to są imprezy, ale mamy spotkania różnego szczebla i, so, i sołeckie, i gminne, i koła gospodyń. A przypominam wszystkim, że teren typowo rolniczy, działalność kół gospodyń jest tu zacna, odtworzona, zajmujemy wysokie miejsca w województwie na dożynkach wojewódzkich, więc myślę, że ludzie tego po prostu oczekują. A ja jestem od tego wraz z gospodarzami gmin, żebyśmy ten również tą kulturę im po prostu zapewnić. Naprawdę zapisane kwoty w naszych budżetach, czy to wójta gminy Kikół, czy wójta gminy Lipno, czy innych, czy moim tutaj powiatu, nie są to kwoty powalające. Ja na promocję mam zapisane, zapisaną kwotę stu sześćdziesięciu tysięcy przy budżecie sześćdziesięciu milionów złotych. Ale chcę podkreślić, że my w przeciągu kilku lat mamy oparcie w sponsorach, w przedsiębiorcach, nie tylko z terenu powiatu lipnowskiego. W tamtym roku ten festiwal sponsorowały takie firmy jak przykładowo sieci energetyczne z Konstancina, Sopocka Strefa Gospodarcza, Tygodnik Rolniczy z Poznania, który, proszę Państwa, przeznaczył na ten cel czterdzieści trzy tysiące złotych. Oczywiście festiwal ma swoją rangę i potrzeba gotówki, ale i miejscowi przedsiębiorcy jak Agromy, Dźwigzbud wkładły niebagatelne kwoty po kilkadziesiąt tysięcy, czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt tysięcy złotych. I to nie jest prawdą, że my tu po prostu biesiadujemy za publiczne pieniądze. To jest totalna nieprawda, a ci, którzy tak opowiadają, mijają się po prostu z prawdą, bo sami organizują różne spotkania, załóżmy festyny myśliwskie, czy inne, prawda? No to więc pytanie, no z czego oni biorą? No, no nie wiem, no pewnie też z budżetu gminy. Więc, ale mówię, pozyskujemy sporo, mamy deklaracje już przedsiębiorców, Każdy chce się pokazać. Telewizja Polska robi swoje. A gdzie Telewizja Polska i przekaz medialny na cały kraj lub świat, bo również internetowo docieramy do Australii, Kanady i tam nas oglądają, to również e, po prostu e, znajdują się sponsorzy, zacni sponsorzy, którzy chcą wystawić stoisko, pokazać swoją reklamę, bo w ten sposób zdobywają też rynek do zbytu. Przypominam też, pani, pani redaktor, w tamtym roku uczestniczyła reprezentant czy korespondent radia Międzynarodowego Radia Pekin, prawda, gdzie też byliśmy w przesłaniu w Chinach. Nawet humorystycznie tutaj pan Piotr Pręgowski w rozmowie z tą panią mówił, że kiedy ogłoszono w Chinach, że taki festiwal się odbędzie w Kikole i zaproszono do udziału, to zgłosiło się tam podobno internetowo siedemdziesiąt milionów e, obywateli do przyjazdu do Polski. W pewnym... No, to proszę Państwa, no, to taka jest tutaj prawda o, o tym naszym festiwalu. Potem się z tego oczywiście wycofano, bo no niestety by tu nas po prostu zajechano.
Zalałaby nas żółta fala, tak?
Zalała nas tak.
Żółta rasa.
Dlatego mówię, dziękuję z tego miejsca, mam możliwość tutaj na antenie państ-, Państwa Radia powiedzieć o tym, o tej prawdzie, jaka po prostu jest. Dziękuję z tego miejsca wszystkim darczyńcom, sponsorom za taki wkład i za zaangażowanie. Ale to, myślę, jest wspólny interes. Mój jako starosty, ale i ich jako przedsiębiorców, bo reklama dźwignią, proszę Państwa, handlu.
Dziękuję bardzo za rozmowę, a przypomnę, że dziś moim Państwa gościem był starosta lipnowski, pan Krzysztof Baranowski.
Pozdrawiam, dziękuję i życzę wszelkich sukcesów w nowym roku, żeby ten rok był dla nas wszystkich mieszkańców dobrym rokiem. Dobrym. Przede wszystkim w zdrowiu.